Cześć, dzień dobry! Wyglądam, jakbym miała krótkie włosy. Tak, to ja, Karolina Myśliwiec, ta sama, którą widzieliście jakiś czas temu. Ale po co to się rozdrabniać po prostu i wspominać to, co było. Witajcie serdecznie z okazji takiej, że mam wolne, tak dobrze słyszycie, mam wolne, nagrywam na tle mojej obklejone miliony ważnych rzeczy lodówce. I postanowiłam się odezwać. Mam dzisiaj wolny dzień i jutro mam wolny dzień i weekend mam wolny, po prostu żyć nie umierać. Więc z tej okazji, słuchajcie, zaraz Wam zrobimy malutki food haul, dlatego że wróciłam właśnie z Lidla, a potem jedziemy załatwiać kilka bardzo dzisiaj ważnych spraw, o czym Wam za chwilę opowiem, ale to już muszę usiąść na spokojnie, najpierw kawka, kawka już jest gotowa, ale muszę usiąść z kawką, ale najpierw nagram Wam te rzeczy, bo naprawdę nie wyobrażam sobie siedzenia w tym bałaganie. Chociaż wyobrażam sobie, ale nie lubię. Dobra, więc do zaraz. Dobra, zacznijmy od tego, że mam tutaj kosz na pranie. Kupiłam dzisiaj kosz na pranie za 14,99. Mokra podłoga musiałam przemyć, ale o tym zaraz. Wania oczywiście tutaj musi zaglądać, co my tu mamy. Poczekaj, Waniusia, ja nagram. I tak, kosz kosztował 14,99, czyli taka micha na pranie. I do niej powkładałam kilka rzeczy, które wzięłam. Wzięłam, słuchajcie, już chwila, uno momento. Wzięłam powidła śliwkowe, nie wiem, śliwkowe chyba, tak? Tak, powidła węgierkowe, czyli ze śliwki węgierki, razy dwa, zaraz Wam powiem do czego. Wzięłam sok pomidorowy na śniadanie dla mnie i dla mojego męża. Sok pomidorowy pikantny. Waniusia, no poczekaj chwilę. Wzięłam płyn do mycia naczyń grejpfrut i mięta. Wzięłam płyn do czyszczenia kuchni, też grejpfrut i mięta. Wzięłam dwa razy śmietankę 36, bo będę piekła niedługo tort. Wzięłam majonez lekki. Wzięłam dla siebie dzisiaj na wieczór moje ulubione Miłosław bezalkoholowe. Matko, ostrość, ostrość. Tik-taki 3 razy i humus paprykowy. No to wszystko znajduje się w tym koszu, który kupiłam za 15 zł. 16, 14,99 albo 15,99. Dobra, nie pamiętam, ale przyda mi się, bo połamała mi się miska na pranie. A potrzebuję dwóch, więc mam tylko, żyję z jedną, więc kupiłam sobie dzisiaj drugą. Dobra, pokazuję Wam resztę. To jeszcze chwilę, jeszcze mam dwa opakowania, bo poszły już do zamrażarki te lody. Dwa opakowania zaraz pójdą do papieru, muszę posortować właśnie śmieci. Rożki, czyli dwa czteropaki rożków, takie kakaowo-śmietankowe. Wybaczcie, że w bałaganie i na folii, ale no cóż, pomarańcze wzięłam tak cynamon, przyprawę kebab gyros, znowu cynamon, lubczyk, kolejną przyprawę kebab gyros, natka pietruszki, batoniki, które bardzo lubimy, ale nie jadłam tych ala ciasto marchewkowe, więc wzięłam. Makaron do rosołu, nawet dzisiaj będę go gotować, bo został mi rosół. Jeszcze jeden kebab gyros, naprawdę do każdego mięsa używam, bardzo lubię. Wzięłam taką pinsę, będziemy ją robić sobie na kolację na jutro. Wzięłam dla siebie makaron udon, kakao gorzkie, przyprawę do kurczaka taką pikantną, Makaron do spaghetti, tu pieniążki. Wzięłam dwa razy prześcieradło dla dzieciaków. Słuchajcie, bardzo fajne z mikrofibry prześcieradło, jedno granatowe, drugie szare, po 15 zł sztuka dla dzieci na łóżka. Folia spożywcza, bułeczki 12 sztuk zwykłych pszennych, tutaj dwa, co? Precle i jedno zgniecione opakowanie takich ziemniaczków już gotowych z papryką. Lubię je mieć na wszelki wielki po prostu w domu. Dobra, pokazuję resztę. I tu już w kompletnym bałaganie mamy tak, ściereczki nawilżane do mebli, jeden chlebek tostowy, rzodkiewka, brukselka, dwa zielone ogórki, kajzerki takie wielozbożowe, mieszanka z miks sałat z rukolą, szynka piratki, stek antrykot, kabanosy takie seria Pure, drobiowo-wieprzowe, jedne kółka paprykowe, warzywa na patelnię leżą tu specjalnie, bo będę je dzisiaj robić. Dwa sosy, jeden taki do tortilli, drugi algierski, to jest nasz ukochany. Dwa razy owoc kaki, a potem mamy takie płatki czekoladowe, będą mi potrzebne, też Wam zaraz powiem do czego. Jogurty kokosowe razy 3, jeden skyr naturalny, czerwona papryka, jedna karma dla Wańki. Później mamy piratki z indyka razy 3 kolejne, kurczak ten biesiadny i mielona pierś z indyka. Paragon odrzucam, Actimel, ręczniki papierowe, dwa razy biomarchewka do szkoły dla dzieci, borówki, duże opakowanie, pasztet z indyka, kapsułki do prania, 3 masełka były dzisiaj w promocji i dwa razy mascarpone, też potrzebne mi niedługo, też były dzisiaj w promocji. Matko, jak nie łapię ostrości. No i słuchajcie, to dziwne, ale to chyba wszystko. Wszystko, nie wszystko. Było jeszcze jedna mąka, 3 mleka, jedno mleko migdałowe i dwa razy cukier, ale to już mój mąż wyniósł, więc nie mogę Wam tego pokazać. I zgrzewka wody gazowanej. No ale tak, poza tym to już wszystko. Dobra, słuchajcie, później porozpakowuję, siadam i gadam. Nie chce mi się po prostu dzisiaj, mega mi się nie chce. Dobra, gadkę, szmatkę zaczniemy od dupy strony, czyli od tego, dlaczego podłoga była, w kawałek podłogi mam umytej. Ja jak byłam robić zakupy, mąż był w hurtowni, kilka spraw pozałatwiać i pojechał do teściowej, która ulepiła dla nas ruskie pierogi, dla dzieciaków, dla wnuczków. No i mówi, dzwoni do nas, niech ktoś podjedzie, odbierze, zamrozicie sobie, będziecie mieć na obiad, kiedy nie masz czasu gotować. Mówię do męża, będziesz wracał, odbierz od mamy te rzeczy. Jeszcze miała naklejki z Biedronki dla Łucji, bo my zbieramy naklejki, ale tylko tak, że my tam zakupów nie robimy. Ja naprawdę jestem mega rzadko w Biedronce, ogólnie zebrałam może 4 naklejki, natomiast moja mama i teściowa zbierają dla swojej wnuczki, więc donoszą nam tych naklejek, a my tylko naklejamy książeczki, żeby odebrać maskotkę, bo wiecie, to jest turbo ważne.
Dobra, no i mąż pojechał, to odebrał i przyniósł do domu tutaj, jak wychodziliśmy, zakupy wnosiliśmy, torbę mrożonkową, gdzie były pomrożone właśnie pierogi od teściowej, plus wsadzona butelka plastikowa zakręcona i mówię, co to jest? On mówi sok. Ja mówię, a no tak, teściowa do mnie dzwoniła jakiś czas temu i powiedziała, że zrobiła sok z pigwy. No i że nie ma słoików, żeby go zapasteryzować, więc przelała nam w plastikową butelkę i mówi, w domu sobie albo go zapasteryzujesz, albo pijcie go pierwszego, bo ja dostałam też od mojej mamy sok z pigwy, natomiast zapasteryzowany. Mówię, dobra, to słuchaj, ja nie będę od mojej mamy otwierać tych słoiczków, tylko najpierw zużyjemy ten twój w butelce, ja nie będę już przelewać, nie będę pasteryzować, pierwszego zużyjemy. To ten sok musiał być niedokręcony, dlatego że pierogi na szczęście szczelnie pozawijane były mokre i lepkie i wyciągając już je nakapałam na podłodze, po czym przeszłam i więc wszystko się zaczęło kleić, więc musiałam umyć podłogę. Chociaż ten kawałek, gdzie nachlapałam. Pierwsza rzecz. I ostatnia, co chodzi o klejącą się podłogę. Dobra, matko kochana, łyk kawy. Dobra, do tematu. Jakie rzeczy Karolina dzisiaj będzie załatwiać, w czym nam będziecie towarzyszyć? Tyle o ile, bo raczej wszystkiego pokazywać nie będę. To korzystając z dnia wolnego, jedziemy dzisiaj do miasta. Odbieram córkę ze szkoły i podążamy. Najpierw odebrać maskotki z Biedronki, dlatego że moja mama załatwiła 70 kilka naklejek, a my już mieliśmy trochę przyklejonych. Potem moja teściowa 40 kilka naklejek. Łącznie co dało nam taką ilość, że mamy dwie zapełnione książeczki. Więc ona dzisiaj pojedzie wybrać sobie dwie maskotki. Marzy o pizzy i o ogórkach w słoiku. Takie maskotki. Oby były. No zobaczymy, ale na bank z jakimiś wyjdzie. Potem po drodze idziemy do Pepco, dlatego że brakuje nam rzeczy na Halloween. Nie uwierzycie, my absolutnie nie obchodzimy Halloween w żaden sposób. Nigdy. Nigdy. Natomiast Łucja już mnie w tamtym roku prosiła, że ona chce przejść się po domach, chociaż czterech, chociaż pięciu, chociaż tych, których zna. I powiedzieć cukierek albo psikus i się przebrać. Obiecałam jej to. Halloween się zbliża i ona mi codziennie o tym przypomina. Więc idziemy do Pepco znaleźć coś albo do przebrania, albo jakąś ozdobę na głowę, albo jakiś koszyczek do trzymania coś, z czym jutro będzie mogła wyjść. Bo jutro z nią pójdę. Tak, obiecałam, więc obietnicy dotrzymać muszę. No więc idziemy do Pepco. Po Pepco idziemy do pana doktora ostrzyknąć moje czoło. Pytaliście, czy powtórzyłam botoks. Nie, bo byłam na antybiotyku i nie mogłam tego zrobić. Botoks puścił pierwszy. Niestety nie powinnam do tego doprowadzać, ale tak jest. Jest jak jest, więc jestem umówiona na botoks. A po botoksie, wyobraźcie sobie, podążamy drugą ścieżką i udajemy się do kosmetyczki, która przebija uszy. Łucja idzie przebić uszy. Tak, Łucja ma 7 lat i nie ma przebitych uszu. Ja już postanowiłam od malutkiego, kiedy ona się urodziła, bardzo mi się dzidziusie podobają z kolczykami w uszu, malutkie dziewuszki z kolczykami w uszach. Natomiast ja postanowiłam, że u mnie, kiedy mi mama przebijała uszy, miałam lat 8, była to moja decyzja, ja byłam bardzo świadoma tego, co robię i bardzo tego chciałam, bo uważam, że to jest tylko ozdoba. To nie jest coś potrzebnego w życiu.
I nie chciałam za nią decydować, więc czekałam, aż będzie w pełni świadoma. Ona już od 2 lat mówiła chcę, a potem rezygnowała, potem znowu chciała, potem rezygnowała. Więc od teraz jest bardzo pewna. Codziennie powtarza kiedy, kiedy i umówiłam ją też na dziś, żebyśmy wszystko razem załatwiły. I naszą przygodę dzisiaj kończymy przebijaniem uszu, więc mam nadzieję, że moja córka wyjdzie dumna, szczęśliwa i zachwycona tym, że ma przebite uszy i że to się uda i że nie zrezygnuje, że się nie przestraszy. Podobno metoda jest bezbolesna i tak dalej. Ja nawet nie wiem, jak to robią w tych czasach. Już ja 30 lat temu dokładnie miałam przebijane uszy tym pistoletem, więc to nie jest żadna nowość. Nie pamiętam, żeby mnie to bolało w ogóle, więc pamiętam tylko mój zachwyt, że mam już przebite uszy. Oby było tak samo, jeżeli chodzi o Łucję. Bardzo była polecana ta pani w Zgorzelcu, więc korzystamy z jej usług i idziemy dzisiaj i powiem Wam coś więcej, jak już to zrobimy. Więc taki jest plan popołudniowy. Syn wraca sam do domu, mąż mu już tu podgrzeje obiad między pracą a domem będzie. Ignaś już ma luz, bo jutro już nie ma szkoły, wiecie, piątek, dzień wolny, więc my dzisiaj nauki nie mamy. Też z tego względu organizowałam wszystko na czwartek na popołudnie, żeby nie było, że my dzisiaj jeszcze musimy się z Łucją pouczyć, musimy jakieś lekcje zrobić, przepytać czegoś Ignasia. Tylko jest całkowity luz blues, nikt nic nie musi. Dlatego na dzisiaj na popołudnie takie miliony spraw, jeszcze sobie tam aptekę po drodze załatwię. No ale to już tak naprawdę będziemy gadać, pójdziemy, zobaczymy. I liczę na to też, że w Pepco uda mi się kupić coś z kolekcji świątecznej już. Dlatego, że zrobiłam zamówienie w Sinsay świąteczne i chciałabym dla Was nagrać w listopadzie, żeby się pojawił haul z typowo pięknymi rzeczami na święta już. Bo tyle jest cudów. Liczę na to, że w Pepco uda mi się kupić talerze. Chciałabym kupić 4 duże, płaskie, świąteczne talerze. Oby mi się udało. Takie do jedzenia, nie takie do serwowania czegoś, tylko żeby każdy z nas miał taki talerz. Więc taki jest plan. I to wszystko, kochani, co chciałam Wam powiedzieć. Widzimy się później, oczywiście później się odezwę. Dzisiaj mam zamiar jechać w tej koszuli, w tej bluzie ciepłej i w spódnicy, i w rajstopach, i w czarnych mokasynach. Kupiłam sobie świetne mokasyny. Wyobraźcie sobie, że jak mieszkałam u rodziców, to rozkleił mi się całkowicie but w takich moich ukochanych właśnie mokasynach. Chyba to są mokasyny czy workery, nie wiem jak to się nazywa, taki czarny, czarny traper. Rozkleiła mi się podeszwa do tego stopnia, że stwierdziłam, że ja już pieprzę, nie będę ich sklejać, dlatego że miały też przetarty czubek, wyglądały już niefajnie. Wywaliłam je i automatem na Zalando zamówiłam sobie kolejną parę butów. Przyszły fenomenalne, bardzo ładne, wygodne, później Wam je pokażę. Więc jadę tak i nic na siebie, słuchajcie, nie ubieram, mimo że rano zmokłam troszkę, bo padało, ale to tylko wiecie, w przejściach między a między, między samochodem a czymś. To zapowiadają po południu już brak deszczy, a jest naprawdę ciepło, jest 11 stopni, więc ja podwójne warstwy mam na sobie, nic już więcej nie zakładam. Małą parasolkę wsadzę tylko do plecaczka, bo mam mój, o, do mojego plecaczka i I jadę po córkę. Dobra, kochani, na razie to tyle. Ja już nie przedłużam. Później Wam jeszcze opowiem o pieczeniu właśnie, o tym, po co mi... Co? Ja właśnie kupiłam powidła śliwkowe, ale o tym później. O, takie właśnie buciki sobie kupiłam, o tych Wam opowiadałam. Mega, mega wygodne. Jak znajdę link, to Wam zostawię. Rozmiar 39. Ja mam taki, oczywiście Wania musi być w trakcie nagrywania każdej sceny. Dobra, nieważne, zbieram się i uciekam po Łucję do szkoły.
Mama.
Kochani, z Biedronki odebraliśmy pizzę, tak jak Łucja chciała i nie było ogórków, więc wzięła hamburgera. Mama nam kupiła mandarynki czy pomarańcze, a w Pepco z halloweenowych rzeczy wzięłyśmy taką kokardę, którą przyczepimy, ona niby jest na drzwi, my ją przyczepimy do kurtki.
Dzień dobry, przepiłam usy.
No to najważniejsze, o tym za chwilę wszystko powiem. Torebkę taką na cukierki, wzięłyśmy taką...
I powiesz, jak się opłakałam, jak coś?
A chcesz?
Tak.
Dobra, zaraz Wam opowiem wszystko. Taką latarkę, którą jutro będzie świeciła po drodze. Wzięła sobie taką kotkową grę, jakąś taką czachę, z której wyskakuje nietoperz i takie nakrycie głowy. I jeszcze dodatkowo kupiłyśmy za gazetkę za to, że była mega dzielna, a od pani dostała masę cukierków. I jeszcze wzięłyśmy w Pepco taki długopis i czapeczkę, którą nosiła na sobie, bo tak wiało, że uszy aż bolały. Okej, dziewczyny, ogromnie, przeogromnie przepraszam Was za światło, bo jest straszne już, ale to widać chyba po prostu po mnie. Ja się świecę, jestem w botoksie czoła, dlatego się też tak wyświecam, bo mam zmyty makijaż z czoła. Zrobiłam botoks, Łucja przebiła uszy, nie było tak fajnie, jakbym się spodziewała. Dobrze, że to dwa uszy naraz, bo było tylko cyk i koniec, a od razu tak mocno krzyknęła i powiedziała, to bolało, jakby mnie użarło stado os, a nie jak komar, bo pani powiedziała, że to jest jak ukucie komara. No więc, ale wiecie, to było dosłownie jakby minutka płaczu i już dostała cukierki, już była taka szczęśliwa, jak wygląda. W lusterku się oglądała, więc mamy to za sobą. Sama tego chciała, podjęła świadomą decyzję, do ostatniej chwili mówiła, że ona tego chce, to nie mamusia za nią zdecydowała, tylko ona. Pierwsza rzecz, bardzo polecam serdecznie panią Annę Prus w Zgorzelcu, bo naprawdę bardzo profesjonalnie, higienicznie i z cudownym podejściem do dziecka, bo sama w ogóle nic na siłę, sama do mnie powiedziała, że to nie ma, że mamusia sobie chce. To dziecko ma być w pełni świadome i powiedzieć tak, chcę tego, bo to jest tylko ozdoba i była tego samego zdania co ja. Więc bardzo się cieszyłam, super fantastyczne podejście, więc z czystym sumieniem mogę Wam polecić. Pracuje pani Ania na Kościuszki w Zgorzelcu. Pierwsza rzecz, dobra, Biedronkę załatwiłyśmy, Pepco załatwiłyśmy, mój botoks i przebijanie uszu, czyli wszystko, co chciałyśmy. Po drodze jeszcze do kiosku kupiłam Ignasiowi taki zestaw gazet, dosłownie takie złączone dwie gazety i dwa tam ludziki ze Star Wars. No a Łucji wiadomo więcej pierdółek, więc dzisiaj Ignasiowi wpłynęło troszkę więcej do skarbonki, kasę po prostu dam. Mówię, nie może tak być, że wszędzie, gdzie nie pojadę, dla Łucji jest pełno wszystkiego. A Ignaś zawsze jest taki, jemu już nic nie kupię, bo już mało mu się co podoba, nie? Więc tak, zbiera sobie kasę, więc niech sobie zbiera. Kolejny temat, kupiłam troszkę świątecznych rzeczy w Pepco. W sumie troszkę się zastanawiam, czy potrzebnie wydałam te pieniądze, bo te rzeczy są w porządku, ale nie były takie wow. Bo bardzo dużo wow jest teraz rzeczy w Sinsay i właśnie tam zrobiłam zamówienie, więc nie wiem, czy w ogóle potrzebnie wydałam tą kasę, ale nie będę Wam pokazywała tych rzeczy z tego względu, że chciałabym pokazać je w jednym haulu. Tak naprawdę kupiłam wycieraczkę do domu, kupiłam chodniczek łazienkowy, więc będą już dwa, bo też w Sinsay też kupiłam. Kupiłam chodniczek łazienkowy, kupiłam 4 skarpety wiszące na schodach, które zawsze na schodach wieszamy, tylko tym razem w kratkę. I kupiłam podkładki na stół, więc to i ściereczki kuchenne, i rękawicę kuchenną, dobra, tylko trochę kupiłam. Ale w Sinsay wydałam, nawet nie to, że wydałam, tylko kupiłam znacznie więcej rzeczy, więc to wszystko Wam pokażę. Słuchajcie, jutro też będę nagrywać, więc ja nie chcę przedłużać. Jeszcze się zastanowię, czy zrobię jeden wspólny haul z Sinsay i Pepco, czy to Pepco świąteczne pokażę Wam jutro. Zresztą piszcie w komentarzach, czy chcecie jutro zobaczyć rzeczy z Pepco, czy wolicie je zobaczyć w osobnym haulu Sinsay plus Pepco. Jak wolicie, jak wolita. A w tym momencie zmywam makijaż, lecę pod prysznic. Dzisiaj nie trenuję, bo pod botoksie nie powinno się w ogóle ciężko trenować, a mi się już nie chce. Tak bardziej na to patrzę, zrobiłam dzisiaj 12 tysięcy kroków, więc wystarczy mi na dzisiaj. W zupełności mogę sobie zrobić na spokojnie dzień regeneracji, patrząc na to w ogóle, że jest godzina 17:06, a na dworze jest ciemno, ale co jest dobrą myślą, bo jutro idziemy mówić cukierek albo psikus, więc patrzę, że już jest ciemno, spokojnie możemy po 5 jutro wyjść z domu i już pójść pozbierać. Dobra, to tyle kochani, trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia jutro. Pa, pa!